Witam, pojawił się, słuchajcie, ogólnie nowy odcinek podsumowania każdego turnieju. Witam w ogóle ogólnie na trzeciej turze już. To już jest trzecia tura, czyli dwie tury skończyliśmy ostatecznie. Eee, nie będę już pisać, kto chyba na drugiej turze był, bo mi się nie chce, po prostu będę chcieć już trzecią turę. Więc po prostu trzecia tura i koniec, bo nie ma sensu dalej tak nagrywać. No i usuńcie te fajerwerki, Boże, co za ludzie. W takim razie robimy tak. Czat, nie róbcie nic, ja usuwam telefony, sorry, ale to nie jest zabawa jakaś, nie wiem, że po prostu dużo ludzi chce się bawić, sorry, ja usuwam każdemu telefon, nie ma tak, że będziecie się bawić. Proszę. Dobra. E, witam wszystkich na trzeciej turze oficjalnie. Dzisiaj zmierzy się pierwszą walkę, którą stoczy. Jest to Grzesiek kontra Fortnite Miotarz. Grzesiek i Fortnite Miotarz zadecydują, kto z nich wygra. Siema Kundziak. Kolejną walką jest Dawidos kontra...
Siema.
Siema, o, bo ty jesteś na tym czacie. Kontra... Tom... nie. Kontra...
A moja walka? Z kim ja tam będę walczył?
Z Fortnite Miotarz. Bananek kontra... nie.
Okej. A mogę telefon?
Tom... Nie. Tomato kontra Tomski.
Czemu?
Nie, bo co to zrobiłeś mi ostatnio, to były problemy. <laughs>
A chcę to coś pokazać, za na chwilę.
Nie, bo jak ty to pokazujesz, to mam potem ten.
Nie, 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 ale ja nic, nie zniszczę ci mapy.
Potem.
Nie, jeśli ci zniszczę mapę, to... No nie zniszczę ci mapy, nic ci z mapą nie zrobię. Będzie taka, jaka była. Kuźwa, dalej jabłki usunąłeś?
Siema Maksym. Eee, czekajcie, gdzie to było?
Gdzie to jest? Urządzenia? Nie, gdzie to jest? Ta, to urządzenia.
Emilcia i Par. Dobra, czyli to jest ten. To jest dzisiaj. Tak. Dobra. Zostało trzynaście graczy. Przypominam, że dokładnie trzynastego lutego są zapisy na białe światło, gdzie możecie zgarnąć V-dolce kolejne. Ten, kto się nie zapisał, to się zapisze trzynastego lutego. Będziemy mieć szansę. Oto są nagrody. Za pierwsze, za pierwsze miejsce pięćset V-dolców, za drugie moderator, za trzecie bronie, za czwarte mega odcinek, za piąte promo, za szósty odcinek. A mega odcinek? Nie, rank na Discordzie, sorry. Siódme ocenianie, ósma, ósme like, dziewiąte to jest po prostu piszę hej, ale dziesiąte elo. No to po prostu mówię elo do tej osoby i tyle.
Ale na czacie hej. Ale nagroda, napiszesz hej na, ko na kołówce czacie.
No nie, ja nie mam pomysłu na dziesiąte miejsce. Albo coś innego.
A kto budował, budował, bo jest bardzo ładny.
Dobra.
Kto go budował?
Patyk.
Okay. A zobaczysz na chwilę grę? Chciałam coś przetestować.
O Jezu. Ja się boję, jak rozpocznie się gra, żeby nie było żadnej burzy. Wszystko działa? No fajne. Aha. Aha. A Grzesiek, co ty zrobiłeś? Co? Co tu się dzieje?
Light, a możesz... Chodź, chodź na kanał ekipy może, co?
Co ty robisz na moim live'ie? Ty...
Chodź na kanał ekipy.
Ty... Ty jesteś ra...
Chodź, chodź na kanał ekipy.
No.
O, dobra.
Ty, ty byłeś radioaktywny, co jest?
Chodź, pokażę ci Light, zobacz. Patrz.
Ja pie...
Dalej się do nas. Okej?
Nic nie widać. Co jest? Czy ty jesteś?
Flex minów, flex minów.
sto osiemnaście, co jest? Jak ty to zrobiłeś?
<laughs>
Weź mi tak powiedz, ja też tak chcę mieć. Tak się, też chcę się popoflektować. Mów!
Co?
Chwila. Siema, zaczekaj, zaczekam. Co tu się dzieje?
<laughs> Czekaj. O. Jakie auto.
O Jezu, jak to razi w oczy!
<laughs> Weź zakończ grę. Zrobię jeszcze inne kolory dla mnie. Jakieś inne kolory jeszcze stworzę. Czekaj. Tylko nie, może nie tutaj. Zrobię tu, gdzieś tutaj, dobra. Kilka postawię. Zrobię kilka kolorów.
Wchodzę do Fortnite, ale nie wiem, czy będzie ten twój przeciwnik. Dobra, analizujmy. Napiszę, słuchajcie, trzynaście osób, które są i zobaczymy, jak to będzie.
Kremowy. Kremowy do dupy. Taki.
Grzesiek, Dawid, e, Tomski.
Morski. Dobra, zrobiłem kolorki.
Okej, Tomato. Tomato, Patek, ziemniak.
Kuźwa.
Fortnite miotasz. To jeszcze jest. Napisałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli jeszcze ktoś jest. Stąd nikt.
Siema.
Siema, nikogoś nie napisałem.
Ej, z kim walczę, Light?
Z w tym, toma, z chyba Tomato będziesz walczyć dzisiaj na pewno. Grzesiek, Fortnite miotasz?
Mm.
Kogoś nie zapisałem. No, nie, no tylko tyle osób jest, coś, coś, coś pomyliłem.
A o której zaczną się walki?
A nie, tutaj może walkę. Dawid, o... Aha, czyli będziesz miał dzisiaj walkę albo z Grześkiem, albo z Fortnite'em.
A. A Fortnite, a ten Fortnite miotacz jest dobry?
Dawid, zaraz się zacznie. Nie, nie wiem, bo ani razu z nim nie grałem chyba.
Mm, czyli, a myślisz, że go pokonam?
Tak. Ale nie, nie wiem, jak z Grześkiem byś go pokonał.
A Grzesiek dobry jest?
A tutaj jest właśnie, może go się spytać. <laughs> Jest aktywny.
O, siema Grzesiek w ogóle.
Siema.
Nie, coś pojebałem.
Typu jak się świecę, light. Light, jak się świecę.
Czekajcie, edytuję, bo zapomniałem, że nie ma trzynastu osób, jest dwanaście osób. E, tak, coś pojebałem. Nie, sorry, sorry, tak przeklinam, ale coś, coś zwaliłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jest osób. Coś nie tak, dwie osoby gdzieś jeszcze nie zapisałem.
A w jakiej jestem topce?
Dwunastu albo dziesięciu.
Ja.
O, a od kiedy nagrody się zaczynają?
A to top dziesięć.
No zobacz sobie.
O, czy już nagrodę wygrałem chyba?
Możesz sobie wejść w tutaj. Nagrody. Nie, od top dziewięć.
O, dobra.
A pa, pa taka jest super nagroda za, za top dziewięć. Hej na czacie. Jak zdobędzie dziewiąte miejsce, light napisze hej na swoim czacie. Ja, ja to zmieniam.
Aha. osiem like, siedem ocenianie, sześć odcinek.
Nie wiem, wymyśl coś na, na top dziewięć, no.
No czekaj. Co może być za dziewiąte?
Ja bym chciał albo czwarte, albo czwarte miejsce zająć, albo, albo pierwsze.
Coś...
Ale pierwszego wiadomo, że nie zajmę.
O, Grzesiek? Nie, coś, coś powaliłem.
Bo będą...
A może nie ma ich? Nie, nie, no co jest? Ile, ile czekaj.
A ja ty Grzesiek od którego gra sezonu?
Dawidos, Emilcia, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Od czwartego rozdziału pierwszego.
A.
Kogoś kurwa nie zapisałem.
Jak ty masz taką koronkę?
Aha, bo był Zolek jeszcze, dobra.
Eee, bo tym więcej winów, tym jest większa korona.
Nie, sorry.
Mhm.
Jak ty masz sto osiemnaście winów?
Zrobił glitcha, tylko nie pamiętam jakiego.
Takiego glitcha. Żaden glitch.
No co, cztery winy wbiłeś sama, sto osiemnaście, znaczy sto piętnaście to pewnie glitch.
Co jest? sto czternaście.
Glitch. A wiem, że jeden mecz trwa dwadzieścia minut, więc sto, sto osiemnaście razy zagrałem.
A, ale jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Kuźwa.
Ale no musiałeś zrobić glitcha, żeby mieć czwartego.
Lo.
Dobra. Weź lej zaraz posmacznie grę.
Ale otworzyłem.
Ja tego. Chcę, chcę zobaczyć, jak inne kolory wyglądają.
Ekipa jest otwarta.
Jak ty masz po drugie taką koronkę, taką mroczną czy jakoś tak?
Co?
Ej, zaraz coś pokażę, kolejne. Pa pokażę coś?
No dobra, dawaj.
Patrz to.
Co jest? I co jest? Ej, na czym ty grasz?
<laughs> O kuźwa.
Na czym ty grasz? Ej, Light, na czym on gra?
Na PlayStation.
Jak on robi te bugi? Myślałem, że on na kompie.
Nie.
O!
Czy?
Odlogowałem się jeszcze raz.
Czekaj, sobie sam nie wiem. On chyba na PlayStation gra, tak.
To jak on robi te bugi?
No bo przegląda YouTube'a.
On na... A.
Dużo wie od YouTube'a. I od ten, na Discordzie coś tam wie. On jest właśnie przed wszystkimi te...
Okay.
Jak ktoś stawi coś i on już, on już to wszystko wie i pokazuje.
Aha. Ej.
Kuźwa.
Nie.
Kotlet, kotlet. Kto chce kotleta? Ja chcę.
Dobrze. Dobra, czekajcie, muszę zacząć. Nie no, raz, dwa, trzy,
Dobra, usunę te kolorki.
cztery, pięć. Domiksa już nie ma.
Oboje zostaną.
Coś się mylę.
Dobra, jestem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest. Nie, to jednak zostało top dziesięć zostało. Tak, oficjalnie mamy top dziesięć. W takim razie zostanie tylko pff, już mała dogrywka, zobaczymy. Więc widzimy się.
E, Dobra, ja idę robić koszyk z jabłkami kolejny.
Dobra, to widzimy się, słuchajcie, na pierwszej walce. Pierwszą walkę gra... Yy, czekajcie. Grzesiek kontra Fortnite Miotacz. Zobaczymy, kto z nich wygra. Let's go!
Pewnie Grzesiek.
O ile
Ja obstawiam na Grzesiek.